trzysta sześćdziesiąt.
czterysta dziesięć.
O, sześćset.
No to sześćset.
Nie no, musisz coś innego dać, nie możemy gapić.
No to dobra, dam sześćset trzydzieści.
Ja myślę, że on będzie z pół bani w podstawie kosztował.
No dobra, czterysta siedemdziesiąt.
Co?
<laughs> Co to jest?
<laughs> Traf. Co to jest?
Dam mi, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt.
sto pięćdziesiąt. O Jezu, ale paskud.
siedemdziesiąt pięć.
sześćdziesiąt pięć.
Co?
Strasznie dużo.
sto trzydzieści pięć.
dwieście dwadzieścia. Mhm, to jest...
Ale przestrzeliłem. Dobra, to dwieście. dwieście trzydzieści.
A ja daję dwieście dwadzieścia. A!
No.
Mhm. sto czterdzieści pięć.
Ja chciałem dać sto trzydzieści pięć.
Ale myślę, że mogłem przestrzelić trochę. Ty powiedziałeś źle?
No, ja sto trzydzieści pięć powiedziałem.
Kurde dupa. O, super samochód.
Dacia Dust. A co to jest? sto dwadzieścia siedem. Za Dust, za Extreme.
Dobra, sto trzydzieści pięć. Ty.
Navara sto siedemdziesiąt.
sto sześćdziesiąt pięć, no. Ale też bym chciał powiedzieć coś miał. No. <laughs>